Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku Q&A na kanale. Wiem, że jest poniedziałek, akurat miałem już to nagrywać wczoraj tego Q&A, ale niestety wyszło tak, że się nie wyrobiłem w ogóle. <clears throat> I dlatego odcinek jest dopiero dzisiaj. Tak jak go właściwie nagrywam. Tyle, że ten odcinek dostaniecie późnym wieczorem, ale to już tam mniejsza z tym. Słuchajcie, mamy 10 pytań. Wszystkie pytania też oczywiście są z Messengera. No to lecimy z pytaniami. Pierwsze pytanie. Podaj przynajmniej dwa plusy grania w CS, Fortnite i tak dalej. Dwa plusy przynajmniej, no to dobra. Pierwsze no to rywalizacja sama. No a drugi plus, można wielu ludzi też poznać, przez to też powstawają różne przyjaźnie, wiadomo. Czy to w CS-ie z kimś grasz, czy to w Fortnite, czy to nie wiadomo w jakiej innej grze multiplayer. Możesz poznać kogoś, zaprzyjaźnić się, wiadomo. Drugie pytanie. Czy nagrasz odcinek pod tytułem jak grasz 3 razy skrzydłowy na mapie Fortnite i ile razy wygrasz mecz na Inferno? Mogę coś takiego zrobić, nie ma problemu, bo jak wiadomo Inferno nie jest jakąś moją ulubioną mapą, ani na skrzydłowym, ani na turniejowym. Trzecie pytanie. Czemu rzadko dajesz serię z gierki z ekipą? Czemu daję rzadko tą serię na kanał? Powód jest prosty. Moje nagrywki ogólnie są najczęściej robione w weekendy, a nie zawsze jest ten czas, kiedy ktoś ma czas na granie lub po prostu też czasami jest tak, że ja mam czas jedynie wieczorem, a nie mam tego czasu po prostu w dzień. I to jest właśnie ten powód. I dużo też jest, wiadomo, nie tylko gierki z ekipą, ale też również solo. To też wtedy w tym momencie, jak nie mam z kim grać, to gram po prostu solo. I też daję materiały z tego. Czwarte pytanie. Do której godziny najczęściej nagrywasz? Najczęściej nagrywam do godziny 2 w nocy, bo lub jak będzie mi się chciało, to jeszcze do 2:30. Moje granie to jest takie bardziej nocne, znaczy nagrywanie.
Piąte pytanie. Wolisz iść wcześniej spać i rano wcześniej wstawać, czy późno iść spać i później wstawać? Zdecydowanie to drugie. Lubię późno chodzić spać i późno wstawać. Zdecydowanie. Szóste pytanie. Co z tym Minecraftem, którego miałeś nagrać? A do tej pory go nie nagrałem. Co z tym Minecraftem? Bym musiał powiedzieć dwa słowa. Nie wiem. Naprawdę, nie wiem, nie wiem co z tym Minecraftem. I na razie to byłby temat taki osobny, bo nie wiem, co wam odpowiedzieć na to pytanie. Naprawdę nie wiem, także przechodzimy do pytania siódmego. A pytanie siódme. Gdybyś mógł wrzucać odcinki codziennie przez rok czasu z Minecrafta, zrobiłbyś to? Słuchajcie, raczej nie. I teraz dlaczego? Dlatego, że Minecraft jest grą, która by mogła mi się znudzić po jakimś czasie. I samemu by mi się tak za bardzo nie chciało grać. Może jeszcze gdybym robił z tego live'y. Ale w momencie, gdybym sam nagrywał odcinek z Minecrafta przez rok czasu, a też nie, może czasami ktoś by się dołączył, no ale raczej by mi się szybko takie granie znudziło, dlatego bardziej wolę grać tego CS-a, bardziej wolę grać z kimś i przy tym wiem, że się nie nudzę. Tak to wygląda. Ósme pytanie. Czy w święta również wrzucisz filmy na kanał? Oczywiście. Dzisiaj, jak ja to nagrywam tego Q&A, to jest 6 grudzień, czyli no, poniedziałek, mniejsza z tym, ale 6 grudzień. Do świąt już jest blisko. Także myślę, że na pewno jakiś odcinek się pojawi. Tak oczywiście nic mój internet nie nawali. Dziewiąte pytanie. Czy zrobisz daily przez cały styczeń? W styczniu może być z tym problem, ale postaram się za to zrobić takie daily przez cały miesiąc w lutym. Dziesiąte i ostatnie pytanie. Kiedy odcinek nowy z Urbexa, ETS-a, Outlasta, Snipera, Elite i kiedy nowa seria? A więc po kolei. Kiedy nowy Urbex wpadnie na kanał? Wpadnie wtedy, gdy będę miał nową kamerę. Nową, lepszą. I oczywiście miejscówki. Miejscówki jakieś tam mam. Ale tak jak powiedziałem, jak zakupię nową kamerę, to w tym momencie od razu wejdzie nowy Urbex.
Kiedy ETS? ETS, seria pogadankowa. Wtedy, kiedy będziemy mieć, bo mam tą serię z jednym ziomkiem, także wtedy, kiedy będziemy mieć jakiś, jakby to powiedzieć, brakuje mi słowa, dlatego powiem tytuł do odcinka lub coś, co byśmy w tym filmie o czymś mówili, to w tym momencie będzie ten odcinek. Kiedy Outlast, ja już chyba o tym nawet mówiłem i to chyba nie raz, Outlast wejdzie wtedy raczej przy nowym internecie, po prostu na live'ie, bo przy tym internecie raczej live'u bym nie zrobił. Jeżeli chodzi o Snipera Elite, to mam zamiar też wrócić, bo z tego co wiem, to trochę osób już nie chciało tego snajpera, bardziej oglądalność jest z CS-a, ale chcę też po prostu jakoś zakończyć też tą grę, jak zacząłem, to chcę też ją również skończyć. I możliwe, że raczej w nowym roku zasiądę w jakiś weekend i ponagrywam jakieś odcinki z tego, żeby po prostu to zakończyć. I kiedy nowa seria? Postaram się jeszcze w okresie świątecznym nową serię zrobić, ale czy mi się uda właśnie? Czy mi się uda? Miejmy taką nadzieję. Także słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chcecie kolejnego Q&A. Nie wiem, czy za tydzień, czy jak. To zostawiacie łapkę w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. I widzimy się w następnym odcinku. Siemka.